Cześć, to pierwszy dzień obozu, a my dzisiaj towarzyszymy stypendystom w ich przyjeździe do Torunia. Zobaczmy, jak ich nastawienie na ten czas.
Podróż minęła bardzo fajnie, bardzo sympatycznie było. Graliśmy w różne gry, e, rozmawialiśmy, było świetnie.
Na razie bardzo jestem ucieszona i podekscytowana tym, że spędzę tutaj wspaniałe prawie dwa tygodnie.
Co, co roku jest coraz większe podekscytowanie. Gdy zbliża się ten czas lipca, to i gdy już wiem, że będę jechał na obóz, cały czas mam takie, że w głowie, że kurczę, zaraz poznam tyle wspaniałych ludzi.
Byłam dopiero na jednym, ale bardzo mi się tam wtedy podobało. Pamiętam, że poznałam całą masę świetnych ludzi i no jestem tak pozytywnie nastawiona. Też spotkałam tu już moich znajomych starych i no mam nadzieję, że się tak będzie powiększała, powiększało to moje grono.
Bardzo pozytywnie.
Absolutnie. Mega dużo uśmiechu i dużo radości i takiej pozytywnej energii. Uważam, że e, nie ma co się stresować.
Troszeczkę się stresujemy, ale generalnie bardzo się cieszymy, że będziemy mogły tworzyć ten obóz z drugiej strony.
Zawsze było bardzo ciekawie, bardzo zróżnicowany program i myślę, że tak też będzie w tym roku.
Obóz Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia, oczywiście czas spotkań, czas formacji, ale przede wszystkim też czas poznawania Chrystusa i doświadczania Jego wielkiej miłości. I w tym nam wszystkim dopomaga święty Jan Paweł drugi, który nam patronuje, który jest z nami, i miasto Toruń, miasto aniołów, jak to jest w haśle tegorocznym. Dlatego niech aniołowie stróżowie nas wspierają w tej drodze.